No dobra, szkrabie, chodź tu. Zginął. Gościu zbloczył się. Wow, jeszcze mnie zabije. A to fiutek. Dobra, idę do niego z drugiej strony. Skoro wiem, że to i tak prowadzi w jedną i tę samą stronę. O proszę, to ty chciałeś mnie zabić. Miał sprytny plan. Niestety nie wyszło mu za bardzo wykonanie. A, tylko dwa razy można na tym kombo nabić. Dobra, będę pamiętał. Meduza? Nie. To chyba wszyscy będą już. Shit. Uuuu. Już myślałem, że mnie zabije to. Ale mi się znowu zdenerwował. O Boże. Dobra. O! Jestem prawie gotowy. Jeszcze dwóch. Albo jeden nawet. Chodź do mnie. Chodź tu. Chodź tu, diable jeden. Ciekawe, czy go mogę podrzucić i tym. Jest, idealnie. To będą ostatni. Mam taką nadzieję, bo jak to nie będą ostatni. O, poznacie mój gniew. Nie! Otwieraj się. Co? Nie! Ktoś przeżył? Może zabiłem. O, jest chyba. No, teraz się posuwa do końca. Dobra, oby się udało. U... Aaaa. Nie ma mowy, cofam się. Gdzieś tu było z życiem. Chyba na samym początku. Muszę otworzyć to gówno z życiem. Nie chcę ryzykować, że znowu umrę. Jest, dobra, dzięki, że oszczędziłem sobie. O rany. Spokój się, Dembalak, jest godzina prawie trzecia. Dasz radę, dasz radę, dasz radę. To ci nie zabija przynajmniej. Dobra. Pierwsze piętro, wnerwiące pułapki, meduzy i inne kurwy. Zapraszamy.
Po raz kolejny muszę mechanizm poznać. Chyba teraz będzie. Hmm. Tak. Nie! O, udało mi się! Jakim cudem! Już mnie wsuwało przejść z powrotem. Jaki fuks był normalnie olbrzymi. Dobra, wypełnię to wyzwanie. Wreszcie. Bo praktycznie cały odcinek, który wam pokażę, to będzie... O, fuck. Teraz się otworzyło. No fajnie. To będą moje przygody z zginięciem w tym poziomie. Dawaj, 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 dawaj. O, udało się. Haha. A co to za magiczny guzik jest? O, czyżby mi to uruchomiło reflektor? O, Hades się wysuwa. Coś tam na dnie może być. Skoczę mu na głowę. O, obrotową głowę masz. A, to ciekawe. Dobra. Co ta głowa obrotowa może stworzyć? O, przekręca się. Eee, to ja na dół zlecę. Tu coś na dole na pewno się pojawiło. Jakiś przełącznik może? Jest dźwignia. <clears throat> Kurczę, może, muszę się znowu napić, sorry. Chyba nic tam nie ma więcej. Ach. To świecenie jest pewno tymczasowe. Znając szczęście w tej grze. O, fajnie wygląda, jak tak płynie. O, drabina tu jest. Wow, dzięki. E, jednak nie jest tymczasowe. Już raczej na dół nie zejdę. <laughs> Nie ma takiej opcji. Przekręcimy Hadeska. Zrobi tak jak w egzorcyzm, egzorcyście. Się obkręcił. Uaa, głowę dookoła.
Ten korytarz jest jakiś podejrzany. Strasznie długi jest. O. Świetnie. <laughs> Ha, ha, ha. Toczące się kulki. Świetnie. Jak, kurde, uwielbiam takie rzeczy. W ogóle tam coś jeszcze było na górze? Mm, no nie, no korci mnie, żeby jeszcze raz tam pójść. Dobra, trudno. Albo jest save point, może zapiszę. Hmm, może skończę. O nie, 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 jeszcze nie, jeszcze się trochę pobawię z wami. Widzę, że to raptem godzina z hakiem. Spróbuję to rozwiązać. O Jezu, już myślałem, że dostanę. One chyba spadają. Tak, do dziury. Uciekaj, kulko, do dziury, bo cię pogoni Kratos bury. Dobra. O, oh shit. O Boże. Ale jaka epicka akcja. Uha! Dobra, jestem przy drzwiach. Poczekam tylko na dobry moment. Uuu. Nie! No! O nie. W życiu tych drzwi nie otworzę. W takim tempie? Teraz. Dawaj, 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 dawaj. Ucha, praw... Jezu, to było tylko schronienie. Świetnie. O Jezu. Dobra. No, następne drzwi. Szybciej. Nie, nie zdążę. Jezu, jak jestem zachłanny. Jaki ze mnie materialista i Żydo normalnie. Jestem polsko urodzonym Żydem. Dawaj, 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 dawaj. O jest! Ale znowu nic nie ma. No nie no. Co to za biedne... Biedne skrzynki tu da mają. To skrzynki powinny być. Czemu tu nic nie ma? Dawaj, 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 dawaj. Jest! Znowu nic nie ma. Świetnie. Oby tak dalej. Zostałem jeszcze dw- y, dwoje drzwi. O nie. Kule się toczą. Teraz. Dawaj, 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 dawaj. O, jest są jakieś życie. A, spadaj. Tego nie potrzebuję. O Jezu, ile tu par jest drzwi. O Boże. Jest co robić normalnie. Może teraz coś znajdę ciekawego. Uuu. No mam jakieś przejście. A dokąd to prowadzi? Minotaury.
O, ej to... Ej, to jakaś strasznie ulepszona wersja. Oni mają pancerze nawet. Hmm. Dobra, nie, nie pamiętać, nie być zachłannym. Atakować piorunami. Oj, o ty. Ale tych się już chyba w ogóle nie, nie da podrzucić. Mm. Jezu, jakie one odporne są.